Przeszukiwałem ostatnio sklep Play i oto trzy gry, które znalazłem dla Was w tym odcinku. Zapraszam do oglądania. Pierwsza gra na mojej liście to jedna z najlepszych gier, w jakie dotąd grałem na Androida. Last Day on the Earth to gra multiplayer typu survival, w której naszym zadaniem jest przetrwanie. Zbieramy przedmioty, budujemy, wydobywamy surowce, walczymy i tym podobne. Zaraz po zrespieniu się naszego bohatera powinniśmy zbudować jakieś schronienie, bo grasujące w okolicy zombiaki cały czas są gotowe do ataku. Wraz z rozwojem naszej postaci możemy konstruować coraz bardziej skomplikowane przedmioty, które ułatwią nam rozgrywkę. Po jakimś czasie możemy też rozpocząć eksplorację dalszych terenów. Gra posiada świetną grafikę i jest niezwykle wciągająca. Polecam. Druga gra na dziś to Catch Up. Zasada w tej grze jest prosta. Trzeba zajść jak najdalej. Kierujemy kulką, przesuwając palcem po ekranie w prawo lub w lewo, omijając tym samym wyskakujące po drodze przeszkody. Za zarobioną walutę możemy kupić nowe modele kul. Dodatkowe punkty można zarobić też wykonując różne misje. Ostatnia gra na dziś to Planes Controll. W tej grze naszym celem jest odpowiednie rozplanowanie ruchu powietrznego. W grze trzeba kierować samoloty w taki sposób, żeby nie zderzyły się ze sobą. Z biegiem czasu nadlatuje coraz więcej maszyn, a opanować to wszystko jest coraz trudniej. Za dobre wyniki szybko można uzyskać dostęp do kolejnych map. Dobra, to tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że taki materiał Wam się spodobał. Koniecznie wypróbujcie tą pierwszą grę, bo jest naprawdę niezła. Dobra, żegnam się z Wami, do usłyszenia.